W dzisiejszym odcinku skupimy się na ekscytujących debiutach, które przyciągnęły uwagę widzów. Nowi zawodnicy, pełni pasji i determinacji, wkraczają na ring, aby udowodnić swoją wartość oraz zaskoczyć widownię. Przyjrzyjmy się najbardziej pamiętnym walkom, które na zawsze zapisały się w historii freakfightowych federacji. Zaczynajmy! Grzegorz Greg Gancewski, znany żartowniś z X, zadebiutował w freakfightach podczas gali Fame Reborn, stając do walki z Jakubem Maślanką. Początkowo planowano, że Maślanka zmierzy się z Natanem Marconiem, ale liczne spięcia między innymi zawodnikami wymusiły zmiany planów. Mimo tego, że Gancewski był niższy i lżejszy od swojego przeciwnika, postanowił przyjąć wyzwanie i przetestować swoje siły w walce fizycznej. Już w pierwszej rundzie skutecznie obalił Maślankę, za co ten otrzymał karę w postaci odjęcia punktu za nieprzepisowe trzymanie się siatki. W drugiej rundzie Greg zademonstrował swoje umiejętności, wykonując efektowny rzut zapaśniczy. W parterze, gdzie miał przewagę, z łatwością zdominował rywala i zakończył walkę duszeniem zza pleców.
Powinien teraz biodrami jeszcze prostować, jest koniec.
Po pojedynku Greg przyznał, że pierwsza runda nie była jego najlepszym występem, ale zobowiązał się przyjąć każdego przeciwnika, którego Federacja Fame przydzieli mu do kolejnych walk. Wiktor Wronek Wronka już na treningu przed walką zyskał wsparcie swoich wiernych kibiców. Mimo że to była jego debiutancka walka we freak fightach, nie ukrywał, że ma doświadczenie w boksie. Jego przeciwnikiem był Tomasz Olejnik, który zyskiwał popularność w świecie freak fightów, mimo braku wybitnych osiągnięć. Olejnik mógł pochwalić się jedynie doświadczeniem w klatce i lepszą kondycją fizyczną. Przed walką Wronek pewnie zapowiadał swoje zwycięstwo, co wywołało ostrą wymianę zdań między zawodnikami. Walka rozpoczęła się szybko i dynamicznie. Jeszcze zanim uruchomiono zegar, Olejnik był już na deskach. Komentatorzy przewidywali szybkie zakończenie, gdy Olejnik był liczony do ośmiu. Chociaż zdołał się podnieść, Wronek szybko zakończył walkę celnym podbródkiem, pokazując imponujący poziom techniczny. Wygrał przez techniczny nokaut już w pierwszej rundzie. Po walce Wronek był widocznie wzruszony i pełen wdzięczności wobec Patryka Mandurskiego, internetowego twórcy i freakfightera, który wspierał go w przygotowaniach do walki.
Mojego taty z nami nie ma, niestety, bo straciłem go bardzo wcześnie, ale za to jest mój drugi ojciec. Patryk, dziękuję ci za wszystko, bo bez ciebie bym nie miał nic i cię kocham jak ojca, jak ojca, jak brata. Dziękuję ci bardzo.
Dla Wronka to było nie tylko zwycięstwo, ale również dowód na to, jak silne może być wsparcie społeczności w tym nietypowym sporcie. Piotr Lisek, medalista Mistrzostw Świata i Europy oraz uczestnik dwóch olimpiad, zaskoczył fanów, podejmując wyzwanie debiutu w zupełnie nowej dla siebie dyscyplinie. Polski tyczkarz zmierzył się z doświadczonym Dariuszem Kaźmierczukiem, znanym jako Daro Lew, który miał na swoim koncie już szesnaście walk w oktagonie. Mimo to jego bilans nie imponował, tylko trzy zwycięstwa przy dwunastu porażkach. Lisek nie dał się spalić w swoim debiucie. Już od pierwszych chwil pojedynku ruszył na przeciwnika z determinacją, atakując go latającym kolanem.
Choć przyjął ciosy Kaźmierczuka w stójce, nie zrobiły one na nim większego wrażenia. Sportowiec olimpijski skutecznie obalił swojego rywala, a kilka precyzyjnych ciosów z góry zmusiło sędziego do przerwania walki.
Psychikę do tego, aby pozostać w tej walce.
No i w złym momencie powiedziane, Piotr Lisek zwycięża w pięknym stylu.
Jest
Po zwycięstwie Lisek wykonał swoją charakterystyczną sztuczkę – salto do tyłu, dodając do swojego sportowego C V kolejną nietypową pozycję. Co ciekawe, jego występ imponująco ocenił również Armand Duplantis, rekordzista świata w skoku o tyczce, który podzielił się swoim podziwiem na Instagramie. Mój człowiek, napisał Szwed, okazując wsparcie dla Liska. Freakfightowy debiut Piotra nie tylko zyskał uznanie wśród fanów sportu, ale także pokazał, że przejście z jednej dyscypliny sportowej do drugiej może być udane, jeśli jest poprzedzone odpowiednimi przygotowaniami i determinacją. Marta Linkiewicz zadebiutowała w oktagonie podczas gali Fame M M A trzy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdzie wzięła udział w pierwszej kobiecej walce w historii federacji. Jej przeciwniczką była wówczas celebrytka Esmeralda Godlewska, co tylko zaostrzyło emocje wokół pojedynku. Walka była poprzedzona intensywnymi i pełnymi hejtu komentarzami, co dodatkowo podgrzewało atmosferę. Marta nie zawiodła oczekiwań swoich fanów już w pierwszej rundzie, rozprawiając się z Godlewską, zdobywając imponujące zwycięstwo przez techniczny nokaut po serii ciosów pięściami w parterze.
Duże kłopoty Godlewskiej. Marta Linkiewicz nie patrzy, gdzie uderza, uderza w tył głowy, ale już uderza w tył głowy, sędzia zwraca...
Ta agresja!
Koniec.
Koniec walki!
To spektakularne zwycięstwo przyniosło Linkiewicz ogromny rozgłos i stało się punktem zwrotnym w jej życiu. Dzięki udziałowi w Fame M M A Marta zaczęła intensywnie angażować się w sport, co doprowadziło do znaczących zmian w jej stylu życia.
I zaczęło się wtedy, zaczęło się imprezowanie, zaczęły się narkotyki. To było dno, to było, to było takie dno. I chyba w ogóle nawet nie byłam świadoma tego, że znajduję się w ciemnej dupie. Dziwię się naprawdę, że, że żyję.
Wygrana w debiutanckiej walce nie tylko umocniła jej pozycję jako zawodniczki freakfightowej, ale także zainspirowała ją do dalszego rozwijania swojej kariery sportowej. Jakub Rzeźniczak, przechodzący ze świata piłki nożnej, zadebiutował na gali Clout M M A pięć. Podobnie jak inni byli piłkarze, jak Tomasz Hajto czy Błażej Augustyn, Rzeźniczak postanowił spróbować swoich sił w zupełnie nowej dla siebie dyscyplinie sportów walki. Jego przeciwnik, Tomasz, szalony reporter Matysiak, zajął się podczas konferencji prasowej bardziej kłótnią z Marianną Schreiber niż skupieniem się na przygotowaniach do swojej walki. Rzeźniczak, zachowując spokój i swój charakterystyczny humor, na Instagramie żartował, że rzadko odwiedza cyrk, ale tym razem miał okazję zobaczyć zarówno kabaret, jak i cyrk na konferencji prasowej. Walka trwała zaledwie pół minuty, jednak w tym krótkim czasie Rzeźniczak zdominował Matysiaka, wygrywając przez techniczny nokaut po serii silnych kopnięć, które sprawiły, że jego przeciwnik nie mógł kontynuować walki. Matysiak miał wyraźne trudności z ustaniem na nogach po zakończeniu pojedynku. Debiut Jakuba Rzeźniczaka w oktagonie Clout M M A pięć okazał się spektakularnym sukcesem.
Piotr Lizak-Lizakowski, znany youtuber i członek ekipy E B E B, zadebiutował w sportach walki na gali Clout M M A jeden z imponującym wynikiem. Reprezentując Akademię Sportów Walki Wilanów i trenując pod okiem Mirosława Oknisińskiego, Lizakowski zmierzył się z Dominikiem Skowyrą, młodym twórcą internetowym i posiadaczem czarnego pasa w judo. Walka rozpoczęła się od intensywnej wymiany ciosów w stójce, ale Lizakowski szybko przeniósł akcję do parteru. Wykorzystując swoje umiejętności w grapplingu, zdołał zdominować rywala i zakończył walkę duszeniem zza pleców już w pierwszej rundzie.
Chce walczyć do samego końca, ale teraz wydaje się, że raczej z tego nie ucieknie. Tak, Skowyra, Lizak to zrobi.
Jego szybkie i skuteczne działanie potwierdziło jego wszechstronność jako zawodnika. Debiut na gali Clout M M A jeden nie tylko podkreślił umiejętności Lizaka, ale również umocnił jego pozycję jako sportowca i twórcy internetowego. Aktualnie po jego walce z Sequento jego autorytet został nieco zaburzony, jednak myślę, że ten zawodnik może nas jeszcze zaskoczyć. Na gali High League sześć Konrad Karwat zmierzył się z Denisem Labrygą w wyczekiwanym starciu w wadze ciężkiej. Karwat, były strongman, próbował wykorzystać swoje siłowe atuty, desperacko dążąc do sprowadzenia rywala do parteru. Labryga z doświadczeniem w walkach na gołe pięści skutecznie bronił się przed tymi próbami i celnie kontratakował. Na dwadzieścia pięć sekund przed końcem rundy Labryga trafił Karwata precyzyjnym ciosem podbródkowym, który powalił go na matę. Karwat próbował jeszcze walczyć w parterze, ale Labryga zasypał go serią ciosów, zmuszając sędziego do przerwania walki. Denis Labryga zadebiutował w imponującym stylu, wygrywając przez techniczny nokaut i udowadniając swoje umiejętności oraz taktyczną biegłość. Jego zwycięstwo nad Karwatem stało się jednym z najbardziej pamiętnych momentów gali High League sześć. Aniela Lil Masti Bogusz swoją pierwszą walkę odbyła podczas emocjonującej gali Fame M M A cztery, gdzie zmierzyła się z Martą Linki Master Linkiewicz w walce wieczoru. Obie zawodniczki były wówczas bardzo kontrowersyjnymi postaciami w świecie internetu, co jeszcze bardziej podgrzało atmosferę przed walką. Od pierwszych sekund starcia obie zawodniczki ruszyły na siebie z pełną determinacją. Lil Masti szybko zdobyła przewagę, sprowadzając Linkiewicz na matę. Pomimo prób poprawienia pozycji przez Linkiewicz, Lil Masti zdołała uzyskać dosiad i utrzymać kontrolę w parterze. W pewnym momencie Aniela zastosowała krucyfiks, eliminując możliwość obrony rywalki. Lil Masti zaczęła zadawać serię mocnych ciosów, skutecznie obijając Linkiewicz. Intensywność i precyzja jej ataków skłoniły sędziego do przerwania pojedynku, ogłaszając zwycięstwo Anieli przez techniczny nokaut w pierwszej rundzie.
Na twarzy wchodzą te ciosy, może nie są silne, ale dochodzą. Koniec! Mamy to!
Dzięki tej wygranej Lil Masti nie tylko zyskała tytuł nowej mistrzyni organizacji Fame M M A, ale również umocniła swoją pozycję w świecie freak fightów. Debiut Anieli Bogusz był spektakularny i pokazał, że jest ona gotowa do rywalizacji na najwyższym poziomie. Jej szybkie i zdecydowane działania w oktagonie zyskały uznanie fanów i ekspertów, a kontrowersyjny wizerunek tylko dodał pikanterii całemu wydarzeniu.
Maksymilian Wiewiórka, znany jako Wiewiór, związał się z galą Fame M M A od jej pierwszej odsłony, która miała miejsce trzydziestego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku. W swoim debiutanckim pojedynku zmierzył się z Michałem Handke, przeciwnikiem o czterdzieści kilogramów cięższym. Pomimo ogromnej różnicy wagi, Wiewiórka pokazał ogromne serce do walki i nieustępliwość, która zapadła w pamięć wszystkim fanom i ekspertom. Już od pierwszego gongu było widać, że Wiewiórka podchodzi do walki z pełnym zaangażowaniem. Przez całą pierwszą rundę udowadniał, że nie zamierza łatwo się poddać. W drugiej rundzie jednak przewaga wagowa Michała Handke zaczęła dawać o sobie znać. Pomimo bohaterskiej obrony i niezłomnej woli walki, Wiewiórka nie zdołał uniknąć mocnych ciosów swojego rywala. Po serii intensywnych uderzeń w parterze sędzia zdecydował się przerwać pojedynek, ogłaszając zwycięstwo Handke przez techniczny nokaut. Chociaż Maksymilian Wiewiórka przegrał swoją debiutancką walkę, to jednak zaprezentował się bardzo dobrze.